Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka dziewięć moda, który się nazywa VoxelMap i dodaje nam mapę, żebyśmy się nie zgubili. I to będzie wersja instalacji razem z Forge'em. Parę dni temu robiłam filmik dotyczący właśnie tego samego moda, ale była to instalacja bez Forge'a, Forge'a, a teraz właśnie będzie z Forge'em dla tych, którzy mają jeszcze inne mody w, w swoim folderze mods, a chcą mieć tę właśnie mapę. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i VoxelMap pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie opisowej. Nas interesuje oczywiście zakładka Files. Gdy na nią klikniemy, zostaniemy przeniesieni na taką stronę i tutaj wyszukujemy <clears throat> wersję Minecraft jeden dziewięć, znajdujemy ją, pobieramy sobie tutaj, wersja R jest, także pobieramy na jeden dziewięć sobie tutaj stąd, klikając na strzałeczkę. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której również link będzie w opisie do filmiku. I na tej stronie mamy tutaj do pobrania, tu są, <clears throat> przepraszam, dwa pliki. Yy, oba się tak samo nazywają, tylko jeden ma końcówkę exe, a drugi ma końcówkę jar. Pobieramy ten z końcówką exe. Ten właśnie. Także na ten klikamy i ten pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, plików, które pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne launcher Minecraft i Forge na wersję jeden dziewięć. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden dziewięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty osiemset dwadzieścia dziewięć, a jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć. Potem wróćcie do filmiku osiemset dwadzieścia dziewięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden dziewięć.
I uwaga, w filmiku osiemset dwudziestym dziewiątym ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a najnowsza ma numer końcówki tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować te, tego moda właśnie? Otóż musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden dziewięć i ten folder kropka minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Mamy dwa pliki, więc najpierw zainstalujemy ten z kurczaczkiem. Czyli wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu versions i tutaj mamy tak, folder jeden dziewięć i folder z Forge'em z końcówką tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć. <clears throat> I teraz musimy połączyć ten folder Forge'a z tym LiteLoaderem. Dlaczego musimy połączyć? Ponieważ w folderze kropka minecraft, jak się cofniemy, mamy folder mods i tutaj mamy jakieś tam mody, które, które już sobie tutaj są na, na moim świecie. Oczywiście wy moż-, możecie nie mieć tutaj modów i możecie, ale po zainstalowaniu Forge'a i po uruchomieniu po raz pierwszy chociaż raz gry z Forge'em, tworzy się folder mods i wtedy macie tutaj folder mods. Być może jest pusty. Ja mam, ja mam w tej chwili tutaj cztery mody. Także cofamy się. Aha, no i musimy to połączyć, żeby, te, żeby móc ten plik VoxelMap wrzucić do mods, żeby on zadziałał. Więc tak, łączymy, wchodzimy do versions, tak jak wspominałam na początku i tutaj teraz klikamy zwykłym lewym przyciskiem myszy dwa razy na tego kurczaka. Raz, dwa. I to nam się otwiera. <clears throat> Pokazywałam Wam tutaj po to, żebyście zobaczyli, jak to się ma łączyć. Otóż tutaj jest instalator i właśnie nam tu proponuje, żebyśmy zainstalowali LiteLoader i właśnie on się musi połączyć z tym Forge'em, czyli właśnie tutaj to. Jak widzicie, tu jest jeden dziewięć i jeden dziewięć Forge. Tu masz, mamy dokładnie to samo. jeden dziewięć, jeden dziewięć Forge, czyli klikamy na ten jeden dziewięć Forge i z tym będzie połączony nasz LiteLoader. Tu już nic nie zmieniamy, klikamy OK.
I jak widzicie, z sukcesem zainstalował się <clears throat> przepraszam, z sukcesem zainstalował się LiteLoader z Forge'em tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć i stworzył nam nowy tutaj folder. O, klikamy OK. Cofamy się do kropka Minecraft. Tutaj wchodzimy do folderu mods, który się stworzył podczas tworzenia Forge'a. I do tego folderu mods wrzucamy nasz plik, ten taki mod VoxelMap. Taki bez, z taką pustą karteczką. Do folderu mods. Zamykamy, jest wszystko zainstalowane. Uruchamiamy launcher i czekamy, aż się uruchomi, aż się otworzy. <clears throat> Tak jak wspominałam, miałam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć, ale teraz właśnie po połączeniu tego LiteLoadera musimy kliknąć tutaj strzałeczkę w dół i musimy wybrać ten profil LiteLoader z Forge'em. Tu mamy ten profil i tutaj jest to też pokazane. Możemy go jeszcze sobie zedytować, na przykład możemy tutaj więcej dodać ramu. Ja mam osiem giga RAM, więc mogę przypisać tutaj połowę, czyli cztery. Sejwujemy profil i gramy. No i czekamy, aż nam się tutaj otworzy. <clears throat> Otworzy nam się strona z logo Mojanga. O, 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 o i jest logo Mojanga. I Forge nam tutaj pracuje. Instaluje wszystkie mody, które mamy w folderze mods. Jeszcze momencik. <clears throat> Sorry. No i zaraz hopsia, hopsia. Ok, mamy tą, tę stronę startową. Tutaj jest folder mods. Jak pamiętacie, wrzucaliśmy do folderu mods ten taki y, plik z karteczką i szukając go tutaj, go tutaj nie znajdziemy. Nie znajdziemy tego moda tutaj. Y, klikamy gotowe i tutaj mamy taki wypustek, jak widzicie. I właśnie jak najedziemy na ten wypustek, to pokaże nam się kurczak, czyli ten właśnie LiteLoader. Gdy klikniemy na kurczaka, mamy tutaj właśnie, że jest zainstalowany VoxelMap, czyli że ta właśnie mapka, ta, ten plik z tą karteczką, on się pojawia tutaj, tutaj, a nie, jak klikniemy z powrotem na kurczaka, to zamkniemy, a nie tutaj w mods. Ale jak widzicie, jest zainstalowane, bo jest tutaj to.
Gotowe. I wchodzimy do, w tryb jednoosobowy i wchodzimy na nasz świat. I tym sposobem mamy połączony właśnie LiteLoader z, z Forge'em i dlatego mamy, oprócz tego, że mamy tę mapę, no mi się tak robi, więc muszę jeszcze raz wyjść i wejść. To jest wina chyba shader, shaderów. Ok, teraz już jest wszystko ok. Ym, czyli ty, tym sposobem mamy połączone to, że możemy mieć i mapę VoxelMap i inne mody, na przykład yy, Optifine'a, który nam przybliża różne rzeczy, yy, na przykład Better P V P, który mamy tutaj, yy, nam pokazuje stan naszej zbroi i narzędzi, yy, na przykład yy, jej. Także yy, dlatego właśnie yy, trzeba połączyć ten LiteLoader z Forge'em, żeby wszystkie Forge'owe mody i LiteLoaderowe działały razem. <clears throat> Ok, no tutaj jak widzicie jest Z, ukryj ten komunikat, M opcje. Ok, klikamy Z. Z. Halo, kliknęłam Z. Coś mi tutaj nie za bardzo. Jeszcze raz wyjdź i wejdź. Jak coś nie pasuje, to... Przed chwileczką jak sprawdzałam, to wszystko pasowało, więc, więc nic nie mogło się stać. Z. Co ja mam tutaj z tym zrobić teraz? Dlaczego mi Z nie działa? Aj, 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 aj. Cofnij. Hmm. Muszę zobaczyć, dlaczego mi się Z zepsuło. E, chyba to jest związane z tym, że musimy wejść w opcję sterowanie. Tu mam Z w modzie Better P V P. Zatem tutaj zrobimy, że tu nie ma być. Ok. I, i, i. I teraz już chyba powinno być dobrze. Z, no, działa. Uff, już myślałam, że coś się zepsuło, ale ostatnio mi działało to w ogóle bez, bez żadnego problemu, więc nie wiem w sumie, dlaczego to się tak w tym momencie stało. Ok, także jak widzicie mamy mapkę, klikamy M jak mapa i mamy ją tutaj. Tu mamy waypointy, sobie możemy dodać nowy waypoint, domek, gotowe, gotowe. I tu mamy opcje, pokaż współrzędne włączone, pozycja prawy górny róg, kwadratowa mapa, ja bardzo chcę, ok, i tam różne inne rzeczy gotowe, gotowe. Jest mapa, Tu mamy domek, to tak prześwituje, ponieważ tutaj właśnie mam y, shadery i dlatego shadersy, shadersy, shadery, wszystko jedno jak to się tam mówi, dlatego to tak widać w ten sposób. No i teraz jak sobie pójdę w świat, gdzieś tam daleko, no i chcę wrócić szybko do domku, to klikam M jak mapa, waypointy, domek i, i, i teleportuj do i jesteśmy już tu z powrotem. Także jak widzicie, wszystko działa. W razie jakby Wam Z nie działało, to w sterowaniu sobie znajdziecie, yy, zmienicie coś tam i yy, będzie wszystko działało. Także ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L L.